Szczęść Boże, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam wszystkich serdecznie na wieczornej modlitwie w sercu Maryi. Moi drodzy, pamiętajcie o Bożej obecności. Nawet po dniu próby Bóg uciszy waszą duszę. Pamiętajcie, On jest z wami. Zaproście Go, aby stał się dla was obecny. A teraz uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Gdy nocne niebo obejmuje nas swoją bezkresną ciszą, niech nasze serca odnajdą pokój w Twojej obecności. Niech gwiazdy przypominają nam o Twoim nieskończonym świetle, prowadząc nas do spokojnego snu. Dziękuję za Twoją stałą obecność w moim życiu, nawet w cichych chwilach wieczoru i nocy. Panie, pokładam w Tobie ufność i znajduję moją siłę w Twojej niezachwianej miłości. Niech Twoja łaska wspiera mnie i obdarza ukojeniem duszy i spokojnym snem. Boże, Ty jesteś źródłem wszelkiej mocy i wytrwałości. Pokornie proszę, aby Twoja boska siła wypełniła moje serce i duszę. Panie, Ty znasz wyzwania, przed którymi dziś stanęłam. Oddaję je teraz Tobie, ufając, że Twoja siła doskonali się w mojej słabości. Panie Boże, odnów naszego ducha podczas snu, napełniając nas nadzieją i wdzięcznością. Obyśmy wschodzili razem ze słońcem, odświeżeni i gotowi służyć Twoim celom, z Twoją miłością we wszystkim, co robimy. Boże, błogosław nam dziś w nocy i naszej rodzinie. Amen. Moi kochani, dziękuję Wam za poświęcony czas. Niech Wam Bóg błogosławi. Zostawcie proszę komentarz, złóżcie swoje najskrytsze intencje pod modlitwą. Dołączcie do naszej społeczności w sercu Maryi, naciskając przycisk subskrybuj. A teraz już się z Wami żegnam, serdecznie Was pozdrawiam, błogosławionego wieczoru i spokojnej nocy z Panem Bogiem i Maryją w sercu.